No a my lecimy, kochani, w tym momencie na Beat Tracksie ATB, to taki remix, kochani. Co chciałem powiedzieć, zaczynamy nasze kalendarium, poranne kalendarium nasze, zaczynamy od daty właśnie 2 lata temu. Przyszedł na świat syn słynnego prezentera radiowego Radia Emi, DJ-a Krawata, mały Olinek, właśnie dzisiaj kończy 2 lata, 15 przyszedł lutego, <laughs> późną datą miał być jego właśnie poród, 14 miał się urodzić. Tak właśnie ten prezenter DJ Krawat denerwował cały dzień Monikę, żonę jego. <laughs> No i niestety nie urodziła 14. Przyszedł Oliwierek spóźniony 15 minut, tak jak tata DJ Krawat, na co dzień słuchacie go w Radio Emi. To pierwsza data, 2 lata temu Oliwierkowi składamy życzenia, między innymi też od tego prezentera <laughs> DJ-a Krawata. Tak, kochani, żartuję, ale oczywiście 2 lata temu urodził się mój synek 15 lutego. Bardzo się cieszę, że na kalendarium właśnie tu możemy go przedstawić. Oczywiście buziaki Oliwierku, syneczku, ty mój rośnik grzeczniutki. Happy birthday dla ciebie, zagram and twój favorite song też also, Kaczuchy in the mix.